Różne, przeróżne. O.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Aha! Ale grafa dojebana, człowieku, jak to wygląda?
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
You might have.
Okej. Bonnie i Clyde, co?
Hey.
Ty, żeby mnie zaraz, kurwa, nie odjebali na tym Twitchu, że filmy oglądam, a to gra.
The new beginnings.
Ja pierdolę, typie.
Trust me, this place is just the start for us.
Ring the bell! Shop City!
The only thing that matters is who you know and what you got.
Ej, ciekawe może być z tym GTA 6, widzowie, naprawdę, może być mega ciekawie.
Yo, D, this full effect? They got your name, address, they got everything.
Nowe GTA, jeżeli, słuchajcie, jeżeli wyjdzie jakiś RP, to postaram się wkręcić kiedyś tam, nie? Kiedyś tam, jak wyjdzie, tam nie wiem, za 2 lata, to postaram się wkręcić, jak jeszcze będę streamował, a mam nadzieję, że będę, to postaram się wkręcić, widzowie, i zaczniemy sobie coś ogarniać dla memów raz na jakiś czas w jakimś RPG-u, żeby się pobawić.
You and me, Lou. We got this.
We got it.
Jak to wygląda, gościu? To ze szybkich i wściekłych z tym Syphon Drive-Thru.
Come to Fields Ammunition today. We got more guns than a lot.
<laughs> Jaka reklama, typie! A będzie ciekawie. Oby tylko nie był zbugowany tak jak Cyberpunk. Rok oczekiwania i to na konsolę, pamiętaj. Rok oczekiwania i to na konsolę, więc